Bo jesteś tutaj, zmęczona patrzeniem na ten sam problem, kręcąc się wokół niego, jakby odpowiedź miała wyskoczyć z okoliczności. Modliłaś się, płakałaś, prosiłaś Boga, by poruszył to, co cię przytłacza, ale wydaje się, że nic się nie zmienia. I właśnie w tym momencie musisz zrozumieć, patrzysz na problem w niewłaściwy sposób. Ty oczekujesz, że zmiana przyjdzie najpierw z zewnątrz, ale Bóg czeka, aż przemiana zacznie się w tobie. Myślisz, że czas oczekiwania to kara, niesprawiedliwe opóźnienie, ale to nieprawda. Czas oczekiwania to piec, w którym Bóg wypala wątpliwości, niepokój, pośpiech. To w tym czasie On patrzy bezpośrednio na twoje serce, a nie na sytuację. Bóg chce wiedzieć, czy ufasz, nawet kiedy niczego nie widzisz? Czy nadal wierzysz, nawet gdy ziemia wydaje się sucha? Wiara, którą Bóg szuka w tobie, nie jest tą, która cieszy się tylko wtedy, gdy błogosławieństwa przychodzą. Prawdziwa wiara to ta, która rodzi się, gdy wszystko wydaje się ciche, martwe, oddalone. Zostałaś wezwana, aby spojrzeć dalej niż to, co pokazują twoje oczy. Musisz nauczyć się patrzeć wiarą, a nie zmysłami. Bo ten, kto żyje tym, co widzi, nigdy nie doświadcza nadprzyrodzonego. Ile razy otworzyłaś usta, by zadeklarować porażkę, zanim spróbowałaś ponownie? Ile razy mówiłaś, że jesteś zmęczona, że nie możesz już wytrzymać, że jest za późno? Każde słowo wypowiedziane bez wiary buduje wokół ciebie niewidzialny mur. Sama zamykasz się, nie zdając sobie z tego sprawy. A potem zastanawiasz się, dlaczego obietnica wydaje się tak daleka. To, co mówisz, kształtuje to, co żyjesz. Jeśli zadeklarujesz życie, zaczniesz dostrzegać życie. Jeśli zadeklarujesz porażkę, zatoniesz głębiej w błocie rozpaczy. Spójrz na Abrahama. Bóg obiecał mu, że będzie ojcem wielu narodów. A wiesz, co zrobił? Zaczął chodzić, jakby już nim był. Zaczął nazywać się imieniem, które dał mu Bóg, ojciec wielu narodów, mimo że nie miał ani jednego dziecka w ramionach. Czy zrobiłabyś to? Czy miałabyś odwagę stanąć w zgodzie z obietnicą, nawet gdy wszystko wokół ciebie krzyczy przeciwnie? A może czekasz, by zobaczyć, zanim uwierzysz? Do kobieta z krwotokiem, ta, której nikt nie chciał dotknąć, którą wszyscy uważali za nieczystą, nie czekała na to, by ktoś ją wezwał. Poszła. Przeszła przez tłum, postanowiła, że jeśli tylko dotknie Jezusa, zostanie uzdrowiona. Nie prosiła o pozwolenie, działała. Jesteś tutaj czekając, by coś spadło z nieba, ale Bóg wzywa cię, byś wstała. Przeszła przez tłum sprzecznych głosów i dotknęła go wiarą. Wiara, która nie prosi o gwarancję, wiara, która nie negocjuje, wiara, która po prostu idzie.
Więc zatrzymaj się, weź oddech, zamknij oczy na chwilę i posłuchaj, posłuchaj, co głos Boga szepcze w twoim duchu. Mówi ci, że to jeszcze nie koniec. Mówi, że to, co czujesz teraz, nie definiuje tego, co On napisał o tobie. Mówi, że za tą niekończącą się walką kryje się coś znacznie większego. Jesteś jeszcze w środku, ale Bóg już widział koniec. A koniec to zwycięstwo. Ale zrozum, to nie jest zwykłe zwycięstwo, to nie coś małego, płytkiego, to zwycięstwo, które na zawsze odmieni twoje życie, jeśli nie poddasz się w drodze. Jeśli nie wypuścisz obietnicy w momencie, w którym najbardziej trzeba ją trzymać. Zauważyłaś, że to w najtrudniejszych dniach myślisz o poddaniu się? Wiesz dlaczego? Bo to właśnie wtedy błogosławieństwo jest bliżej niż kiedykolwiek. Nie możesz patrzeć tylko na to, co boli. Musisz patrzeć na to, co się rodzi. W bólu są nasiona czegoś nowego, które Bóg zasiał. Może jeszcze tego nie widzisz, ale gleba twojego serca już pęka, już rodzi życie. I to właśnie w tym momencie wątpliwość próbuje przekonać cię, że lepiej się zatrzymać. To właśnie wtedy wszystko woła, byś się cofnęła, schowała, porzuciła wiarę. Ale to właśnie teraz musisz pozostać. To właśnie teraz musisz uwierzyć. Wiem, to nie jest łatwe. I Bóg nigdy nie powiedział, że będzie. Miałaś noce, kiedy myślałaś, że nie wytrzymasz już ani jednego dnia. Miałaś dni, kiedy dusza krzyczała z powodu zmęczenia. A mimo to jesteś tutaj. Nadal oddychasz, nadal szukasz, nadal chcesz wierzyć. Nie lekceważ tego. Każdy twój krok, nawet te najbardziej chwiejne, mają ogromną wartość w oczach Boga. Bo prawdziwa wiara to nie ta, która nigdy się nie boi. To ta, która mimo strachu wciąż idzie naprzód. Może myślisz, że twoja wiara jest za mała, ale mały iskra może zapalić wielki ogień. A Bóg nie potrzebuje, byś była perfekcyjna, potrzebuje, byś była gotowa. Gotowa, by ufać, gotowa podążać, nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego, gotowa, by nie puścić Jego ręki w czasie burzy. Czujesz wiatr na twarzy, czujesz wodę problemów uderzającą w twoje stopy. Wydaje się, że upadniesz. Ale jeśli będziesz patrzeć na Jezusa, nie zatoniesz. Uwierz, to, co cię podtrzyma, nie jest siłą twoich nóg. To moc Boga odpowiadająca na twoją wiarę. Pamiętasz Piotra? Chodził po wodzie, dopóki patrzył na Jezusa. Ale wystarczyło, że spojrzał na wiatr, na falę, na to, co wydawało się silniejsze i zaczął tonąć. To samo dzieje się z tobą.
Dopóki twoje oczy są skupione na tym, kim jest Bóg, będziesz chodzić po tym, co wydawało się cię utopić. Ale kiedy zaczniesz patrzeć na ból, na problem, na strach, stracisz stabilność. Więc dzisiaj pytam cię, gdzie są twoje oczy? Na kim lub na czym skupiasz swój wzrok? Bo to, co kontemplujesz, to, co cię opanowuje. Jeśli będziesz patrzeć tylko na problem, problem urośnie w tobie, aż cię pochłonie. Ale jeśli spojrzysz na obietnicę, jeśli spojrzysz na wierność Boga, wiara wzrośnie i poniesie cię aż do zwycięstwa. Nie musisz rozumieć wszystkiego, musisz tylko ufać. Zaufanie to nie brak wątpliwości. To decyzja, by iść dalej, mimo wątpliwości. Zaufanie to przekonanie, że Bóg wie, co robi, nawet gdy nie rozumiesz dróg. Jo, ile razy próbowałaś rozwiązać wszystko własnymi siłami? Ile razy myślałaś, że możesz kontrolować wyniki, jeśli tylko będziesz się starać więcej? Ale to tylko cię zmęczyło, bardziej sfrustrowało, zagubiło. Bo prawdziwe zwycięstwo nie pochodzi z siły twoich ramion, ale z oddania swojego serca. Bóg chce, żebyś puściła, żebyś przestała próbować robić to po swojemu i po prostu odpoczęła w Nim. To nie jest rezygnacja z obietnicy, to rezygnacja z potrzeby kontrolowania procesu. Nie musisz wiedzieć, jak Bóg to zrobi. Musisz tylko wiedzieć, że On to zrobi. Czasami czasami się modlisz, ale w głębi serca nie wierzysz, że zostaniesz wysłuchana. Mówisz piękne słowa, ale twoje serce już zamknęło się na możliwość cudu. A Bóg wzywa cię, byś ponownie otworzyła swoje serce, byś uwierzyła jak dziecko, bez strachu, bez zastrzeżeń, bez drugiego planu. Musisz przestać stawiać warunki Bogu, przestać mówić, jeśli to Twoja wola, Panie, spraw, żeby to czy tamto się stało. Oczywiście wszystko jest zgodne z wolą Boga, ale często używasz tych słów jako tarczy, by ochronić się przed rozczarowaniem. Jakby mówiąc to, mogłaś się uodpornić, jeśli Bóg nie odpowie tak, jak chcesz. Ale Bóg wzywa cię do odważniejszej wiary, wiary, która prosi, szuka, puka w drzwi, aż się otworzą. I zauważyłaś, że największe zmiany w twoim życiu miały miejsce po najciemniejszych chwilach? To w dolinie nauczyłaś się słuchać Bożego głosu wyraźniej. To na pustyni odkryłaś siły, których nie wiedziałaś, że masz. A teraz, w tym momencie, gdy wszystko wydaje się ciche, Bóg jest bliżej niż kiedykolwiek. On działa za kulisami, przemieszcza elementy, których nie widzisz. Łączy ludzi, otwiera drogi, przygotowuje wszystko na odpowiedni czas. Ale w tym czasie On też działa w tobie, w twoim charakterze, w twojej wierze, w twoim zależności od Niego. Musisz zdecydować, że nie będziesz już kierować się okolicznościami.
Zdecydować, że niezależnie od tego, co widzisz, co czujesz, co słyszysz, będziesz ufać, będziesz kontynuować, będziesz stać mocno. Wiesz co? Bóg nie oczekuje, że będziesz silna przez cały czas. Zna twoje słabości. Wie o dniach, kiedy nie możesz nawet się modlić. O chwilach, gdy jedyne, co możesz zrobić, to płakać. I to właśnie w tych momentach On nosi cię na rękach, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. To nie chodzi o bycie perfekcyjnym. Chodzi o wytrwałość, chodzi o podniesienie się jeszcze raz, nawet po upadku. Chodzi o wiarę, że nawet teraz wciąż jest nadzieja, że obietnica wciąż żyje, że przyszłość jest przygotowana specjalnie dla ciebie. A gdybyś mogła zobaczyć to, co Bóg widzi, ani przez chwilę nie pomyślałabyś o rezygnacji. Gdybyś mogła dostrzec, jak wielkie to, co On przygotowuje, byłabyś zachwycona, bo Boże plany dla ciebie są większe niż twoje najodważniejsze marzenia. Sił. Teraz nadszedł czas, by zmienić postawę. Podnieś głowę, wyprostuj ramiona, spojrzyj w niebo. Ogłoś, że nadal wierzysz, nawet jeśli głos drży. Twoje wyznanie ma moc. Twoja wytrwałość ma moc. Nie pozwól, aby atmosfera wokół ciebie decydowała o atmosferze twojego ducha. Zostałaś stworzona, aby rządzić otoczeniem, a nie być przez nie zdominowaną. Kiedy wszystko mówi nie, twoja wiara musi krzyczeć tak. Kiedy wszystko każe ci się zatrzymać, twoja dusza musi wstać i iść dalej. To nie chodzi o czucie się silnym, to chodzi o bycie silnym w słabości. Czy zauważyłaś, że największe zwycięstwa przychodzą po najcięższych dniach? To w dniu, w którym myślisz o rezygnacji, całe niebo działa na twoją korzyść. To w momencie, kiedy nadzieja wydaje się umierać, Bóg tchnie nowe życie. Nie daj się oszukać temu, co czujesz teraz. To, co czujesz, nie jest ostateczną prawdą. Prawda jest taka, że jest obietnica życia czekająca na ciebie, byś przeszła przez dolinę. Nie jesteś słaba, jak ci się wydaje. Nie jesteś niewidzialna, jak myślisz. Bóg patrzy na ciebie z oczami pełnymi miłości i oczekiwania. Wie, co zasiał w twoim wnętrzu i nie zrezygnuje, dopóki nie zobaczy, że dzieło jest zakończone. Musisz zrozumieć, że Bóg działa w cyklach. Są czasy siewu, czasy podlewania, czasy oczekiwania i czasy zbioru. Może teraz przeżywasz czas oczekiwania, ten czas, który wydaje się pusty, bez owoców, bez nowości. Ale to w tym czasie korzeń wiary się pogłębia. To w tym czasie stajesz się niezachwiana.
Jesteś wzmacniana tam, gdzie nikt cię nie widzi. Jesteś doskonalona w ciszy, a kiedy nadejdzie odpowiedni czas, to, co Bóg przygotował, wybuchnie w twoim życiu w tak obfity sposób, że zapomnisz o bólu procesu. Spojrzysz wstecz i powiesz, warto było każdą łzę, każdą modlitwę, każdą nocną bitwę. Bóg nie działa w pośpiechu, działa z precyzją i wie dokładnie, co robi. Możesz ufać. Nawet jeśli teraz jest ciemno, nawet jeśli nie rozumiesz, dlaczego są opóźnienia, odrzucenia, zamknięte drzwi, zaufaj, ponieważ na końcu zrozumiesz, że każde nie było wybawieniem, każde opóźnienie było dostosowaniem, każde zamknięte drzwi były ochroną. W tym czasie musisz zmienić to, co mówisz. Zmień swoje słowa, zmień atmosferę swojego domu, umysłu, serca. Mów jak osoba, która wierzy. Myśl jak zwycięzca. Działaj jak ktoś, kto wie, że jest kochany, powołany, wybrany. Bóg powołał cię do życia w nowości życia, a nie do życia związana z przeszłymi bólem. Puść to, co trzeba puścić. Zostaw za sobą to, czego nie można zabrać do nowego czasu. Nie jesteś sumą swoich błędów, nie jesteś ciężarem swoich upadków. Jesteś tym, czym Bóg mówi, że jesteś. Silna, kochana, uzdolniona, przeznaczona do zwycięstwa. Więc dzisiaj, nawet jeśli jest ciężko, nawet jeśli wszystko w tobie woła, by się zatrzymać, wybierz kontynuowanie, wybierz pozycję wiary, wybierz ogłaszanie życia, wybierz życie jak ktoś, kto wierzy w obietnicę. I choć może to brzmieć dziwnie, dziękuj. Dziękuj, zanim zobaczysz. Dziękuj za to, co jeszcze nie przyszło. Ponieważ wdzięczność aktywuje działanie Boga. Wdzięczność łamie łańcuchy narzekań. Wdzięczność stawia cię w pozycji, jakbyś już otrzymała, nawet jeśli ręce są puste. Możesz teraz czuć się mała, może czujesz się zmęczona, zdezorientowana, ale wiara nie opiera się na tym, co czujesz. Wiara opiera się na tym, kim jest Bóg, a On jest niezmienny, wierny, potężny, pełen miłości. I obiecał, że dokończy to, co zaczął w tobie. Więc kontynuuj. Kontynuuj bez widzenia, kontynuuj bez czucia, kontynuuj bez rozumienia, bo droga wiary nie dotyczy komfortu, dotyczy celu. Zostałaś powołana, by żyć w niezwykłości, a niezwykłość nie dzieje się w strefie komfortu. Dzieje się na polu wiary, dzieje się, gdy stąpasz po wodzie, nawet nie widząc dna.
Dzieje się, gdy decydujesz się zaufać, nawet w ciszy. Więc idź naprzód. Nawet jeśli z łzami w oczach, idź naprzód. Nawet jeśli serce jest ciężkie, idź naprzód. Nawet jeśli strach próbuje cię sparaliżować, idź naprzód. Strach może krzyczeć. Wątpliwości mogą cię prześladować, ale wiara nawet w milczeniu ma moc, której żadna siła tego świata nie zatrzyma. Urodziłaś się, aby zwyciężać. Urodziłaś się, by manifestować chwałę Boga na ziemi. Urodziłaś się, by przekraczać granice. A każdy krok, który wykonasz, każdy akt wiary, który podejmiesz, każde słowo życia, które ogłosisz, odbije się echem w niebie. Całe niebo porusza się, gdy ktoś naprawdę wierzy. Niemożliwe kłania się przed prawdziwą wiarą. Rzeczywistość zmienia się, gdy odważysz się wierzyć bardziej w to, co Bóg mówi, niż to, co pokazuje świat. Więc nie zatrzymuj się, nie cofnij się, nie rezygnuj, ponieważ to, co Bóg przygotował dla ciebie, jest znacznie większe niż ból, który czujesz teraz. Zostałaś powołana, by żyć nadprzyrodzonym życiem. Zostałaś powołana, by zmieniać otoczenie. Zostałaś powołana, by nieść światło tam, gdzie panuje ciemność. A to zaczyna się teraz, od decyzji, którą podejmujesz dzisiaj. Decyzji o wierzeniu, decyzji o mówieniu życia, decyzji o działaniu w wierze. Nawet jeśli ciało drży, nawet jeśli łzy spadają, nawet jeśli dusza krzyczy, kontynuuj, bo wkrótce, bardzo wkrótce zobaczysz to, czego oczy jeszcze nie widzą. Będziesz żyła tym, co Bóg obiecał. I będzie to tak wielkie, tak piękne, tak potężne, że każdy ból będzie wart tego. I zrozumiesz, że Bóg nigdy nie był daleko. Nigdy. Zawsze był tu. Pracował, dbał, kochał. A teraz po prostu woła cię, byś uwierzyła znowu. Po prostu uwierz. Napisz w komentarzach: Bóg jest moim Ojcem, jeśli czujesz Jego troskę i miłość do ciebie. Czujesz to powołanie w sobie, jak ogień, który choć nieśmiały, choć prawie wygaszony przez bitwy, nadal płonie. Możesz próbować ukryć to, możesz próbować przekonać siebie, że jest za późno, możesz nawet próbować zapomnieć, ale nie możesz. Ponieważ to Bóg zapalił ten ogień, to Bóg zasadził w tobie marzenia, które wciąż żyją. To Bóg szepnął obietnice, których czas i ból nie były w stanie zgasić. I dlatego nadal tu jesteś, bo istnieje coś większego, co pcha cię do przodu, coś w tobie, co odmawia umierania.
Nie ma znaczenia, ile razy zostałeś aś powalony, a ile drzwi zostało zamkniętych, ile bólu już przeżyłeś aś. Istnieje większy cel niż to wszystko. Jest coś nadprzyrodzonego, zarezerwowanego dla twojego życia. Coś, czego świat jeszcze nie widział, ale Bóg już widział od łona twojej matki. Myślisz, że dotarłeś aś tutaj własnymi siłami? Myślisz, że przetrwałeś aś tyle burz tylko dlatego, że jesteś silny, a? Nie! To była niewidzialna ręka Boga, która cię utrzymała. To była Jego łaska, która cię niosła w momentach, kiedy chciałeś aż się poddać. A teraz On wzywa cię, abyś zrobił a jeszcze jeden krok. Krok, który może wydawać się przerażający, ponieważ wymaga, abyś puścił a kontrolę, abyś rzucił a się w ramiona wiary. Bóg nie chce, żebyś tylko przetrwał a ten czas. On chce, żebyś przeszedł a przez tę pustynię, niosąc autorytet, wiarę, odnowioną siłę. Bo to, co czeka cię po drugiej stronie, to nie tylko nagroda, to nie tylko odpowiedź. To nowy poziom bliskości z Bogiem, nowy poziom dojrzałości, nowy poziom celu. Aby to osiągnąć, musisz na dobre porzucić mentalność ofiary. Musisz przestać postrzegać siebie jako kogoś, kto czeka, aż coś się wydarzy, aby potem być szczęśliwym, aby potem czuć się spełnionym, aby potem być używanym przez Boga. Nie. Już zostałeś aś wybrany a. Już jesteś kochany a. Już jesteś wyposażony a. I to właśnie w środku walki Bóg zaczyna cię używać. Nie po tym, jak wszystko się rozwiąże. Teraz. Co cię trzyma? Co jeszcze trzyma twoje ręce, kiedy powinieneś aś je podnieść w poddaniu i uwielbieniu? Czy to strach przed tym, co nadejdzie? Czy to strach przed kolejnym rozczarowaniem? A może głęboko w sobie czujesz, że może nie zasługujesz na wszystko, co Bóg obiecał? Pozwól, że ci powiem. Nigdy nie zasługiwałeś aś i nigdy nie będziesz zasługiwał a. Nikt z nas nie zasługuje. Wszystko to łaska, wszystko to miłość, wszystko dlatego, że On postanowił kochać cię najpierw. Więc przestań próbować się kwalifikować, aby otrzymać. Bóg nie wybrał cię, ponieważ byłeś aś doskonały a. On wybrał cię, ponieważ widział w tobie serce, które nawet słabe wciąż chciało się poddać. I to serce On wykorzysta. To ta wrażliwość stanie się siłą. Nie musisz rozumieć, jak Bóg to zrobi. Nie musisz rozumieć procesu. Musisz tylko ciągle mówić tak. Codzienne tak. Tak, które czasem jest zmęczone, drżące, ale tak, które otwiera przestrzeń dla nadprzyrodzonego działania Boga. I nie, to nie jest za późno. Nie, nie straciłeś aś swojej szansy.
Nie, nie zawiodłeś aś na tyle, by zostać odrzucony, a z Bogiem zawsze jest nowy początek. Zawsze jest nowe tchnienie życia. Zawsze jest nowa szansa na nowy start. Może spojrzałeś aś na swoją historię i pomyślałeś aś, zniszczyłem a wszystko, spaliłem a wszystkie mosty, zgubiłem a siebie. Ale Bóg nie potrzebuje ludzkich mostów. On buduje nowe drogi w środku niemożliwego. Bierze to, co zostało zniszczone i odbudowuje z jeszcze większą chwałą. Bierze to, co zostało utracone i zwraca w sposób obfity. Musisz tylko zaufać. Zaufać, jak dziecko ufa. Bez komplikowania, bez próby obliczania wszystkiego. Po prostu ufać. Zaufać, że Bóg jest większy niż twoje straty, że On jest większy niż twoje porażki, że On jest większy niż twoje lęki. I wiesz, Bóg nie szuka doskonałych występów. Bóg nie patrzy na twoją zdolność do działania perfekcyjnie. Bóg patrzy na twoją gotowość do wiary, do miłowania, do trwania. Myślisz, że On nie widzi łez, których nikt nie widzi? Myślisz, że On nie słyszy krzyków, które tłumisz w sobie? On widzi, On słyszy i On odpowiada. I mówi ci teraz, nie poddawaj się, nie zatrzymuj się, nie oddawaj się rozpaczom, bo ja jestem z tobą, ja jestem twoim Bogiem, ja cię wzmacniam, ja ci pomagam, ja cię podtrzymuję moją wierną prawicą. Te słowa to nie tylko piękne frazy, by cię pocieszyć, to deklaracje wojenne, to wieczne dekrety nad twoim życiem, to solidne kotwice na dni burzy, więc wstań, wytaruj łzy, weź głęboki oddech i zrób kolejny krok, a potem kolejny i jeszcze jeden. Nawet jeśli serce jest ściśnięte, nawet jeśli umysł pełen jest wątpliwości, bo każdy krok wiary to wyzwanie dla piekła. Każdy krok wiary to świętowanie w niebie. Nie zostałeś aś stworzony, a by żyć w cieniu swoich lęków. Zostałeś aś stworzony, a by świecić Bożym światłem pośród ciemności. Zostałeś aś stworzony, a by być głosem nadziei tam, gdzie jest tylko rozpacz. Zostałeś aś stworzony, a by nieść uzdrowienie tam, gdzie są tylko rany. Ale aby to żyć, musisz trwać. Musisz wierzyć, że to, co Bóg włożył w ciebie, jest większe niż jakiekolwiek zewnętrzne przeszkody. I jest, zawsze było. Musisz tylko przypominać sobie to każdego dnia. Wśród męczących rutyn, wśród dni bez odpowiedzi, wśród cichych pustyń.
Wiara nie jest wydarzeniem jednorazowym. Wiara ma być stylem życia, codziennym wyborem, aktem oporu przeciw wszystkiemu, co stara się cię sparaliżować. I możesz, udasz się, bo Bóg już włożył w ciebie wszystko, czego potrzebujesz. Masz potrzebną siłę, masz wystarczającą łaskę, masz żywą obietnicę. Teraz musisz po prostu kontynuować. Kontynuuj, nawet kiedy świat będzie mówił, że to szaleństwo. Kontynuuj, nawet gdy przyjaciele się oddalą. Kontynuuj, nawet kiedy ziemia wydaje się znikać spod twoich stóp. Bo Bóg, który cię powołał, jest wierny. On się nie zmienia. On nie zawodzi. On nie zapomina. A na końcu spojrzysz wstecz i zobaczysz, że każdy krok wiary, każda łza, każda cicha noc walki, wszystko zostało użyte przez Boga, by zaprowadzić cię dokładnie tam, gdzie miałeś być. Zobaczysz, że ból, który niemal cię zabił, to ból, który cię z martwych wzniósł do nowego poziomu życia. Zrozumiesz, że proces, który tak odrzucałeś, aś, to właśnie On zbudował w tobie zdolność do utrzymania obietnicy. I zrozumiesz, że na końcu wszystko miało sens, absolutnie wszystko. Więc teraz weź głęboki oddech. Otrzymaj tę nową siłę, która przychodzi od Boga. Otrzymaj tę nową nadzieję, którą Duch Święty tchnie w ciebie i idź. Nie zatrzymuj się, nie cofnij się, nie poddawaj się, bo zwycięstwo już zostało ogłoszone. Musisz tylko kontynuować, aż do niego dojdziesz. Bóg cię powołał, Bóg cię wybrał, Bóg cię wyposażył. Teraz nadszedł czas, aby żyć wszystkim, co On przygotował. I to nie będzie małe, to nie będzie płytkie, to nie będzie zwyczajne. To będzie nadprzyrodzone, to będzie na chwałę Jego, to będzie, aby wszyscy wiedzieli, że jest Bóg, który wciąż czyni cuda, który wciąż wypełnia obietnice, który wciąż zmienia historię. A ta historia to życie, to zwycięstwo, to twoje. Więc idź z wiarą, z odwagą. Kto zaczął dobre dzieło, jest wierny, aby je dokończyć.